Moi drodzy, jestem w Krakowie przed salonem Dobrzański BMW, gdzie dziś będę odbierał swój nowy samochód, nowy, używany, to się jeszcze zobaczy. Przytrzymam was trochę w niepewności. To będzie takie tylko szybka zrzutka, ponieważ jest tu bardzo głośno, a pewnie więcej materiału zrobimy na spokojnie, także do zobaczenia za chwilę. No, także jeśli chodzi o markę tego samochodu, to chyba już się domyślacie, co to będzie. Próbowałem was trochę zwodzić, bo serio miałem takie zamysły z tą Alfą czy z X4. Na Alfę dochorowałem tak naprawdę od wakacji, ale jednak finalnie coś innego. No i cóż. Jak widzicie, mamy tutaj parę fajnych egzemplarzy. Jeszcze chwila niepewności i zaraz się dowiemy. Tadam! Mój nowy samochód, moje nowe daily to BMW Seria 3 G20. Samochód z dwulitrowym benzynowym silnikiem o mocy 258 koni mechanicznych oraz napędzie na 4 koła zwanym w BMW X-Drive, X-Drive, X-Drive. Jak widzimy, samochód posiada M-pakiet, na co składają się bardzo fajne części wyposażenia, piękne wnętrze, ładna linia oraz zaciski, które za chwilę zobaczycie. Co więcej, samochód posiada piękny, granatowy kolor oraz wspaniałe 18-calowe felgi. Jeśli chodzi o zimówki, tam będą bodajże 17. Też je zobaczycie jeszcze na tym filmie. O, do setki jakieś 6 sekund z hakiem. Maksymalna prędkość chyba 245. Także niedługo zabiorę Was na przejażdżkę. Stay tuned. Dobra, moi drodzy, także korzystając z ostatnich promieni słońca, raz jeszcze pełna prezentacja, jest to BMW G20 seria 3 330i, czyli dwulitrowy silnik benzynowy. I tutaj mamy, ale wieje, dobrze, że wziąłem opakowanie na mikrofon. Tutaj mamy, kochani, 256 koni mechanicznych. Samochód jest w X-Drive'ie, czyli napęd na 4 koła. Wnętrze wam tak dokładnie jeszcze dzisiaj nie pokażę, ponieważ mam zawalone wnętrze oponami. Mam tutaj koła zimowe. Więc wnętrzu przyjrzymy się dokładnie dopiero w momencie, kiedy będziemy robić taki odcinek z triggerami wewnątrz samochodu. Zrobimy sobie taki odcinek triggery w moim nowym aucie, no i pewnie tam pokażę wam, jak to wygląda, jeśli chodzi o dźwięki.
Pełen pakiet Shadowline. W ogóle mamy tutaj wersję właśnie z M pakietem. Mamy tutaj te ładne niebieskie pakietowe zaciski. W środku widzieliśmy nić, skóra połączona z alkantarą. Jedyne, co tutaj dla mnie jest do wymiany, to jest ten grill. Nie podoba mi się ten chrom i będę chciał go wymienić na całkowicie czarny. Mam już nawet to na oku, także to jest do ogarnięcia, więc spodziewajcie się. No, chciałoby się rzec modyfikacji, chociaż to nie jest jakaś wielka modyfikacja. Po prostu zmiana grilla i that's it, that's it. Dobra, to tyle ze zewnątrz. To tyle ze zewnątrz. A jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, a ja wejdę do środka i opowiem jeszcze nieco więcej w środku. Tak się prezentuje fotel, tak jak wspominałem, skóra z alkantarą. Jest tu bardzo czysto, ale chyba niedługo już nie będzie, ponieważ właśnie wsiadam w ubłoconych poniekąd butach. No cóż, jak to mówią, nic nie może przecież wiecznie trwać. Okej, jak widzicie, jest tutaj oświetlenie ambiente. Klameczki są chromowane. Kierownica pakietowa. Ogólnie te kierownice od BMW, one nie są jakieś wybitne. W ogóle witaj Ewa, o co chodzi? Jaka Ewa? Tutaj chyba trzeba zrobić małe przystawki. Okej, wyrzuciło mnie, ponieważ właśnie CarPlay chciał się połączyć. Więc odpowiadając na pytania, tak, tutaj jest CarPlay. I mogę się połączyć z moim iPhone'em, co jest bardzo wygodne, bo słuchanie Spotify i włączanie różnych takich aplikacji iPhone'owych na tym wyświetlaczu jest świetne, chociażby nawet głupich map. Naprawdę mega, mega, mega sztosik. Cóż, czarna antracytowa nawet będąc dokładnym podsufitka. Tutaj mamy lustereczko i jak zwykle świeci nam się tutaj lampka, jak to w BMW po otworzeniu tego. To jest fajne. To jest seria 3, seria 3, seria 3. Dwie generacje młodsze od mojej. Długo zastanawiałem się nad wyborem samochodu. I powiem wam, że chciałem też coś ze skrzynią biegów automatyczną, jak pamiętacie. No i właśnie trójki wam nie pokazywałem, gdyż miałem tak już w momencie nagrywania tych odcinków podejrzenie, że to ją pewnie kupię i chciałem was trochę zaskoczyć, więc akurat tego samochodu nie wyszukiwałem.
Chociaż jeden z widzów właśnie zaproponował mi G20, także piona za spostrzegawczość i taką powiedzmy za przewidzenie tego. A cóż mogę wam jeszcze powiedzieć o tym samochodzie? Po pierwszej jeździe muszę powiedzieć, że jest bardzo dynamicznie. Chociaż nie jechałem w trybie sport, jechałem sobie w trybie komfort i bardzo fajnie samochód reagował. Może raz na autostradzie i przy wjeżdżaniu, jak potrzebowałem mocy, to on tak trochę zamulił. Znaczy nie zamulił nawet, tylko chodzi o to, że miał takiego lekkiego laga. No ale to jest jakby kwestia automatycznej skrzyni biegów, muszę się do tego przyzwyczaić. Poza tym, co ciekawe, oprócz trybów silnika, który macie tutaj, możemy też włączyć sobie osobno skrzynię biegów w trybie sport. Tutaj. I na przykład możecie sobie zrobić taki secik, że macie silnik w trybie komfort, a skrzynię biegów w trybie sport, albo odwrotnie, czyli skrzynię biegów w trybie a skrzynię biegów komfort, a na przykład silnik w trybie sport. No albo jedno i drugie w trybie sport. Także opcji jest tutaj sporo. Brakuje mi tutaj ładowarki indukcyjnej. Niestety nie ma. Natomiast z tego, co dowiedziałem się, to podobno te ładowarki tak działają, jak działają, więc może i dobrze. Fajnie, że nie ma tutaj Black Piano, ponieważ te dekory, które tutaj widzicie, one podobno dużo lepiej się starzeją. No i jak widzicie, to jest samochód pięcioletni właśnie, bo nie powiedziałem nic o tym samochodzie. To jest samochód pięcioletni używany z przebiegiem 77 tysięcy. To nie jest nówka. Tutaj, żeby was nie wprowadzać w błąd, nie kupiłem nowej BMW. Nie, mój budżet nie był jeszcze tak obszerny, a nawet gdyby był, to pewnie mógłbym kupić jedynie jakąś najsłabszą wersję. Natomiast najsłabsza wersja ma chyba tylko 153 konie mechaniczne w benzynie, więc no nie będziemy takim ślimakiem jeździć. Chciałem rodzinny samochód, ale bez przesady, nie? Z tym bezpieczeństwem. Samochód był sprawdzony tam w BMW, wzięli go na raport 360. Praktycznie wszystko jest w porządku, poza jakąś tam chyba płynem hamulcowym, który muszę wymienić, jakieś takie typowe eksploatacyjne rzeczy. Tutaj jest wszystko na full dobrze. Auto było serwisowane w ASO przez cały czas. Co więcej, 5 lat, całkiem niski przebieg, jeden właściciel. No i no to będzie moje teraz, moje daily, moje daily, moje daily, moje daily. Z tyłu sobie zamontuję na kanapie, jak już znikną stamtąd te koła, zamontuję sobie fotelik dla małej. Natomiast później zajmę się odpicowaniem mojej E92, tak żeby była przygotowana i śliczna i błyszcząca dla przyszłego nabywcy.
Ale o tym nieco później. A propos planu jak to tutaj widzimy, że jest taki mały dekor piano black. Klima oczywiście automatyczna. Podgrzewanie siedzeń, pakiet komfort tutaj widzę został wykupiony. Fajnie, że jest bardzo dużo takich klasycznych przycisków. To mi się bardzo podoba. Przy okazji sprawdź ciśnienie opon. O, widzicie? Już mam kolejnego questa do zrobienia. To sam ten samochód informuje mnie o wszystkim. Przed chwilą na przykład darł mordę, żebym zatankował, bo niestety, ale była rezerwa. No cóż, jedzie się super tym. Jadę. Tak naprawdę wszystko dzisiaj jest w totalnym biegu. I nagrywanie tego odcinka niestety też jest w totalnym biegu, ponieważ po podpisaniu umowy ja się teraz diablo spieszę, żeby jeszcze zdążyć te koła wymienić na zimówki, no bo jeszcze na letnich, a to nie jest bezpieczne. Wymienię sobie je na zimówki, pewnie jeszcze dogram jakieś takie wrzutki tutaj dla was. No i cóż, to na razie byłoby na tyle. Póki co się z wami żegnam, jak mi się coś przypomni jeszcze więcej do opowiedzenia, to dogram to później. Także dajcie znać, co myślicie o takim autku, co myślicie o takim kolorze w ogóle i o takim zestawieniu. Ja się niezwykle jaram i cóż, nic tylko w drogę. Także do zobaczenia za chwilę. No i jeszcze szybki rzut oka na zewnątrz, jak to wygląda. Podświetlane klamki, no i to są te felgi, o których mówiłem, czyli te blachy. Moim zdaniem wyglądają mega kozacko jak na zimówki. Moi drodzy, natomiast tak to wygląda w trybie nocnym. Tak wygląda oświetlenie ambiente. Tylko że przyznam, że w tym świetle to nie robi takiego wrażenia. Spróbuję uruchomić samochód. Okej, troszkę oświetlenia jeszcze wpadnie. Mogę wam pokazać teraz tył tak jeszcze szybko, zanim mnie postrzygnie. Tutaj mamy... Tutaj mamy siedzenia też pokryte alkantarą i skórą. Również niebieskie przeszycia. Tak jak mówię, dokładne oględziny wnętrza zrobimy sobie na odcinku z triggerami w tym samochodzie. Także tak to wygląda na ten moment, moi drodzy. Powiem wam, że już się ściemniło. Udało mi się wymienić opony, zresztą tam na przebitce zobaczycie, jak wyglądają koła zimowe. Jak dla mnie to też są kozaki, naprawdę wyglądają mega dobrze. Więc po raz pierwszy chyba mam tak, że mając zimowe auto, w sensie <laughs> mając zimowe auto, mając auto na zimowych kołach, nie wygląda ono W wersji Bieda Edition tylko przekozackie są te felgi. Może nie są aż tak kozackie jak te letnie, chociaż jeszcze nie zdążyłem im się dobrze przyjrzeć. Ale na pewno są. Goat, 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 goat. Goat, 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 goat. Tak jak pokazywałem ten pakiet ambiente. Bardzo fajnie wygląda. No i w ogóle ten samochód super się prowadzi, czuję się bardzo komfortowo w nim. Spójrzcie też, jak dobrze oświetlają te LEDy. Do tej pory nie jeździłem na LEDach, więc to też jest mocny, mocny plus dla mnie. Serio, tym bardziej, że mój wzrok idzie z wiekiem, z wzrokiem nie jest tak łatwo. Także cieszę się, że udało się tutaj to w ten sposób ogarnąć. Dobrze, moi drodzy, kończę ten odcinek. Nie wiem, ile on będzie trwał, tak naprawdę trudno mi to powiedzieć. Ale to jest odcinek, który no, swoją długość ma po prostu wyznaczoną dzisiaj chaosem tego dnia, bo muszę wam przyznać, że pomiędzy tymi wszystkimi taskami, ogarnianiem tego, fakturami, bla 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 bla, znaleźć jeszcze czas, żeby nagrywać content i taką znaleźć w sobie koncentrację twórczą, spokój, żeby to było ASMR-owe i żeby nie było czuć potem trochę tego mojego stresu, który przez cały dzień mi towarzyszy. Nie będę ukrywał, że tak jest. No to było trudno, ale się udało. Także mamy jakiś odcinek. Ile będzie trwał, to będzie trwał. Cóż, obiecuję wam to w kolejnym odcinku z triggerami w tym samochodzie wam to wynagrodzić i zrobić taki dokładny, spokojny odcinek. Mam nadzieję, że do tego czasu nie uda mi się tak tego samochodu zaśmiecić i będzie w miarę czysty, tak jak jest obecnie. A jeśli nie, to zrobimy sobie jakieś czyszczenie. Także do zobaczenia, moi drodzy, w kolejnych filmach. Życzę wam teraz dobrej nocki. No i nie zapomnij, mój kochany, moja kochana, polajkować ten film i zasubskrybować ten kanał, bo relaksu tutaj nie zabraknie. Trzymajcie się cieplutko. Dobranoc, dobranoc, dobranoc. Pa, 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 pa.